Witaj, Haneczko. Wkrótce Twoje urodziny, kochanie. Czternaste. Bardzo piękny, ważny czas dla mnie. Zazwyczaj wykonywałam portret dla Ciebie, ale usłyszałam, że macie ich za dużo i już są niepotrzebne. W związku z tym stwierdziłam, że zrealizuję Twoje marzenie i kupię Ci to, co chciałaś. Mam nadzieję, że ten prezent przyczyni się do Twojego rozwoju i nie będzie powodem uzależnienia, Hanusiu. Twojemu tatusiowi kiedyś, dawno temu, kiedy był troszeczkę starszy, kupiłam komputer. I on nie zmarnował swojego potencjału. Był bardzo pracowity i wyszedł z tej oto miejscowości i udało mu się zdobyć Cambridge. Ja myślę, że ty, urodzona w Cambridge, jesteś w pewien sposób jak gdyby wyróżniona i zobligowana. Bardzo pięknie dałaś świadectwo swojej wiedzy i wytrwałości w tym roku szkolnym. Gratuluję Ci i ten prezent, mam nadzieję, że będzie również przyczyni się do Twojej nie tylko radości, ale i rozwoju. Kocham Cię i miej dobry, dobre urodziny. Dziękuję.